Siema, zapraszam Was na odcinek z komercji, e, z której złapałem bardzo dużo ryb, między innymi życiówkę karpia, która miała osiemdziesiąt trzy centymetry. Taka oto to piękna ryba była. A więc zacznijmy od początku. Byłem sobie połowić spinningowo. Byłem kilka razy, był kontakt z rybą, ale niestety nic nie złowiłem. Dwa dni później dostałem informację od zioma z łowiska, że wpuścili tam jesiotry. Niestety wtedy nie miałem czasu, żeby pójść na ryby. Bardzo też nie przekonywał mnie fakt niskich temperatur. Jak widać, jeszcze ciemno na dworze. Oto jak się spakowałem, dzisiaj będziemy łowić na fedra. Mamy tu dwie gruszki, haczyki, żyłkę do przyponów, przynęty, pelet, podbierak, wędkę, nożyczki, odkażacz, koszyki i matę. Dodałem jeszcze ekstraktor i ping-ponga, ale nie wiem po co. Te mniejsze rzeczy spakowałem do takiego pudełeczka. A tak wygląda te pudełko po spakowaniu. A więc idziemy na miejscówkę. Przyszła pora na pierwszy zarzut. Tu mi się gdzieś e, żyłka oczywiście poplątała na szczytówce, więc trochę mi zeszło, zanim zrobiłem pierwszy zarzut. Łowię akurat na drgającą szczytówkę, więc muszę napiąć, tak aby szczytówka się wygięła. No i czekam. Tu jeszcze trochę podkręciłem. Widać było, że na wodzie się coś działo. Szczególnie jak zarzuciłem e, koszyk z zanętą. Ryby nad miejscem zarzucenia bardzo szalały. Dużo ryb się spłoszyło.
W takich momentach, jak się siedzi i patrzy na szczytówkę, no to czasami można dostać jakichś zwidów czy coś i widzieć, że niby się ta szczytówka rusza, ale jednak się nie rusza. Dużej ilości osób e, właśnie sprawia problem ta drgająca szczytówka. Zauważyłem, że na przykład jak mój kolega patrzy na tą drgającą szczytówkę, to on każde drgnięcie e, mówi, że to jest ryba i on ją zacina. I nic nigdy nie złowił na drgającą szczytówkę. Też piszcie, czy byście chcieli odcinek z żywcem lub z jakąkolwiek inną metodą połowu. Oczywiście lokalizacji komercji wam nie zdradzę. Niech to pozostanie moją słodką tajemnicą. Od czasu do czasu trzeba podkręcić kołowrotek, dlatego że szczytówka się lozuje i po prostu się prostuje. Oczywiście ja musiałem się zapomnieć, nie rozłożyłem ani maty, ani podbieraka. Podbierak rozłożyłem dosłownie przed braniem. Podbierak bym rozłożył.
O, coś czuję, że rybka będzie dzisiaj. Może.
Ryba. Ej, ryba.
Serio?
No. Podbierak, podbierak. Zostanie się kamerę.
No. No. Tak.
Powoli. Powoli.
O kurde.
Zerwałeś?
Nie.
Dużo. Matę masz?
Rozłóż matę, rozłóż matę. Gdzie jest mata? W plecaku tam, na tyle jest przypięta.
Daj trochę odpuścić.
O kurde. Tu ryba wyskoczyła ponad taflę wody. Wiesz, co to może być? Jesiotr.
Nagrywasz to? Nagrywaj to. Powoli, odpuść. No. Powoli. O kurde.
Jesiotr, jesiotr.
Mam puścić? Co?
Jesiotr.
No, zobaczymy. Pamiętam się na ryba. No.
Ale
No. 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 Powoli, powoli. Wolno. Daj, ja potrzymam. Trzymaj.
Nie, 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 nie. Dobra, wiem, że mam.
Masz?
No prawie.
No.
Co?
Pani się patrzą.
Ale ci powiem.
Nagrywasz to?
No nagrywa. Mamo, podbierak. Pa, on już jest tu blisko.
No. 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 Oderwij.
Ale jedzie.
Jedzie. No. No, to pani się. Zrobimy na matce i sobie zdjęcie wypuścimy.
Nie da się.
No. Wciągaj, wciągaj, wciągaj.
No to... Czekaj. No.
Ło!
Jest podbierak. Dobra.
Jezus Maryja.
No.
To musimy zdjęcie zrobić i wypuścimy. Jakie dupne, ja pier...
No dawaj, dawaj, dawaj.
Podbierak się złamał, ty. Jezus Maria. Rób zdjęcie.
Tu niestety źle przyłożyłem do maty, ale najprawdopodobniej dziewięćdziesiąt pięć centymetrów miał ten jesiotr. A tak on się prezentuje w moich rękach. Nie wiem dlaczego, ale zawsze wychodzę na tych zdjęciach jakoś dziwnie.
Po jakiejś piętnastominutowej przerwie na ochłonięcie z adrenaliny e, zrobiłem kolejny zarzut. Widać było, że najmniejsze ryby spławiały się tam, gdzie zarzuciłem. Najprawdopodobniej grasował tam szczupak albo inny rodzaj drapieżnika. Niestety już nadzieja opadła. Stwierdziłem, że jeszcze raz zarzucę. Coś skubało przynętę, ale to były takie mikro drgania, że nawet tego nie zacinałem. Po chwili stwierdziłem, że się pakuję, bo już mi ręce odmarzały. I tak mi minął czas nad wodą. Byłem dwie trzy godziny i jestem bardzo zadowolony z tego czasu. No i wracam z jesiotrem na koncie. To był mój pierwszy jesiotr i dziwię się, że aż taki duży był. Dzięki za oglądanie.